Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak używać HyperCama 2 i jak wstawiać filmiki w YouTube. Musimy wejść w niego. Ustawiamy to, co chcemy mieć. Tutaj się przestawia. Klikniemy Select Region. Pojawi się tutaj nam taki krzyżyk i będziemy musieli ustalić, jaką wielkość będzie miało. Tu radzę Wam pozaznaczać to, co ja mam. No, tu jest jak się nagrywa, co się będzie robiło. Tu jest ten pasek, który pokazuje, jaka wielkość będzie tego. Tu ustawiamy, jak to się będzie otwierało w czasie nagrywania. 2. Tutaj ustawiamy, jakimi przyciskami, co robimy. Tu jest, zaczynamy i kończymy filmik F7 u mnie na przykład. Pauzujemy i resetujemy F3, to sam nie wiem, co to jest i to, ale ja to mam tak. Tu poustawiajcie to, co ja mam. Tu możecie tylko sobie z tym poustawiać, bo to zależy od komputera. Tu wszystko musi być tak, jak ja mam. Tu możemy zmieniać kolor. Gdy naciskamy, pokazuje się taka gwiazdeczka. U mnie jest zielono, ale możemy zmienić kolor. Klikamy wtedy OK. A to nawet nie wiem, co to jest. No dobra. Pokażę teraz Wam, jak się kręci i jak się wstawia filmik. Musimy kliknąć Start Rec. Wchodzimy tutaj i klikamy prześlij. Wchodzimy na pulpit, zrzucamy nagrany klip i przeciągamy tutaj. Zobaczymy, czy coś mam. To będzie drugi raz chyba Futhead. Nie to. To, patrzcie. Dokumenty. Klip 18. Co to jest? Nie wiem. Dobra. To przeciągamy tutaj i wpisujemy opis. Wszystkie te tutaj dodajemy playlistę, jeżeli jakąś mamy. No dobra, na razie to byłoby wszystko na ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym.